Hej wszystkim widzowie, z tej strony Turtle i dzisiaj gramy w Animal Company i pokażę wam, jak zdobyć dużo research pointów. I co potrzebujemy, to jaka, jakikolwiek wybuchowe coś. Potrzebujemy e, albo fajerwerkę, albo parasolkę, lepsza jest parasolka. I fajerwerki też, żeby polecieć tutaj do góry, gdzie są te wiary od spawna tu. No i musicie sobie tutaj wejść. I uwaga, tutaj jest dziura i jak widzicie, tutaj jest spawn, tutaj musicie polecieć, tam jest ten, żeby zobaczyć jakieś punkty, żeby zapamiętać, to jest takie duże drzewo. No. Jak ktoś wiedział, gdzie jest, to może poszukać tych drzew i może znajdzie, co? I teraz co robimy, to wyciągamy parasolkę lub fajerwerkę wyciągamy i dynamit, granat, cokolwiek, co po prostu wybucha. I co teraz robimy? Widzicie tam tę linię? Ten? To musimy w tamtą stronę polecieć. I uważajcie, żeby nie wpaść do żadnych minesów teraz. Po prostu lecicie. I uwaga, jak widzicie, jesteśmy. Jak będziecie mieli tak tutaj ciemno, to właśnie jest bardzo dobrze, bo tego potrzebujecie, żeby zerowa grawitacja zadziałała, bo bez zerowej grawitacji tutaj będzie wam to trudniej się przemieszczać. Więc to. I co robicie? Jak powiedzmy macie R P G, to stamtąd po prostu strzelacie do tej planety. Jak macie dynamit, to do niej idziecie. Ja mam sticky, więc go mogę tutaj przykleić. Przyklejam i uciekam sobie. I patrzę, bo jest to bardzo satysfakcjonujące. Wszystko zaraz wybuchnie. Jak widzicie, dostałem yy, trzy bodajże research pointy w bardzo szybki sposób. Jemy i coś się... Teraz wam pokażę mm, inne jakby promokody, dzięki którym też możecie dostać research pointy. Jak wpisać research pointy, to klikacie tutaj w zielony przycisk P O G i piszecie przed made for me. Made for me, ale for to jest jakby liczba cztery. Mi to nie działa, bo already used. Też deliver value, nie wiem, jak to się pisze. Jest też To jest tyle w tym odcinku. Możecie napisać, czy są jakieś wasze sposoby. Kiedyś mój stary, stary sposób to było po prostu chodzenie do sewersów, ale teraz jest planetarium, to jest o wiele lepsze. Jak są jakieś promokody, możecie napisać w komentarzu. Mm, więc no, dzięki za oglądanie. Pa!